Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Słuchajcie, dzisiaj mamy poniedziałek. Nowe future'y z Matchday'a nam się pojawiły z Club Selection. W tym tygodniu jest PSG i Bologna, o ile dobrze pamiętam. Słuchajcie, tak, Collector's Box. Co jest w Collector's Box? Collector's Box mamy w tym tygodniu oznajmione, że są to już zawodnicy z drużyn międzynarodowych. Z selekcja drużyn międzynarodowych europejskich do Euro 2020, które niestety się w tym roku nie odbędzie ze względu na koronawirusa. Ale na sztucznych murawach się jak najbardziej odbędzie. Jak to wygląda? Mamy tutaj zawodników tylko i wyłącznie z Europy. To są tylko i wyłącznie europejscy zawodnicy. Oczywiście jest dużo sreber. <clears throat> I tak jak mówię, no to są tylko i wyłącznie europejscy zawodnicy. Plus do tego jest trochę złotek. No i oczywiście jest też parę czarnych piłek. Czy ta paczka jest warta uwagi? Powiem wam tak. Na pewno jest ciekawa, tak? Na pewno jest ciekawa, bo jest tu parę ciekawych postaci, które warto spróbować wylosować. Natomiast czy ona robi furorę? No tak średnio, średnio, bo nie ma też jakichś nadzwyczajnych zawodników, no ale oczywiście mamy Ronaldo, którego i tak już wszyscy praktycznie mają future'a, więc tak naprawdę no sens tych paczek to jest tylko i wyłącznie dla tych ludzi, którzy dopiero zaczęli grać w tą grę. No i oczywiście jest Collector's Box, znaczy Special Agent, to tak jak mówiłem, Bologna i PSG <clears throat> po trzy losowania. PSG mamy oczywiście 100% szans trafienia czarnej piłki. Jakich mamy tutaj zawodników? Jak widzicie, tacy zawodnicy nam się pokazali. Jest Mbappe, jest Neymar, jest Mbappe, Di Maria, Icardi, Thiago Silva, Diallo, Navas i Pablo Sarabia. Teraz tak, co ja mogę powiedzieć o Neymarze? Fajny drybler, trickster, dobrze umie się poruszać ciałem. Natomiast Średnio mu wychodzi wykończenie akcji, chociaż umie też strzelić, nie powiem, że nie, ale kicking power słaby, ma dosyć niski. No i oczywiście kontakt fizyczny jest tragiczny i jump, więc główką to on nie umie grać. Ma tylko i wyłącznie siłę w nogach. Zresztą skille za nim przepowiadają, za nim są na jego korzyść, jeżeli chodzi o Trickstera, przez no look pass, Rabonę, dipping shot, cut behind and turn, sombrero, Marseille turn, flip flap. <clears throat> Więc to jest taki zawodnik, który no będzie na pewno ciekawą opcją, będzie dobrym trafem i potowarzyszy wam przez dłuższy czas. No oczywiście tu jest drugi rodzynek, że tak powiem, Mbappe. Na początku może wygląda to średnio, nieźle, ale średnio u niego, ale z czasem na tym 37 levelu, no to powiem wam szczerze, że wow, jest takim rzeźnikiem, że nie do wiary. Naprawdę ładne bramki strzela, dobrze ciągnie grę do przodu. Bardziej według mnie lepiej się spisuje na boku boiska niż na ataku. Co też oczywiście za tym przemawia, że jest first time shot, acrobatic finishing, rising shot, long range shooting. I dribble through, dwie gwiazdki. <clears throat> Naprawdę świetny zawodnik. No oczywiście tutaj Di Maria też bardzo, bardzo fajny zawodnik. Trochę taki gorszy Neymar. Bardzo ładnie się spisuje z boku boiska, w środku boiska, w środku pola boiska. Dobre podania, dobry dribbling, umie wykreować te akcje. Jest naprawdę no, niesamowitym zawodnikiem. Niesamowitym pod względem umiejętności, co też skille za tym przemawiają. Na AMF-ie bardzo dobrze się nim gra. On jest taki typowy AMF, przez co ma właśnie skille, które są na korzyść AMF-a, to jest one touch pass, through passing, weighted pass, pinpoint crossing, outside curler, chip shot control, long range drive. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy zawodnik. Bardzo fajny, dobry traf. Icardi. Ja za bardzo nie przepadam za tym zawodnikiem, bo on jest taki, ani nie jest szybki, ani nie jest silny, ani nie ma podań.
To jest tylko i wyłącznie taki zawodnik, żeby podać jemu i on tylko musi strzelić, nic więcej. No on u mnie nie ma dużej sympatii, więc ja raczej o nim dobrego słowa nie powiem. No ale strzelać umie. Strzelać, bramki zdobywać umie, więc nie będzie to zły, zły traf, jeżeli chodzi o początkujących. Co zresztą <clears throat> przemawia za jego dobrym wykończeniem, to jest heading, long range drive, acrobatic finishing, first time shot, no i tutaj fighting spirit. Bardzo też dobry traf. Thiago Silva. Trochę wolny, trochę wolny, ale myślę, że no już no 35 lat. Jeju, jak to szybko minęło. On już ma 35 lat, nie do wiary. Bardzo dobry zawodnik, nie powiem, że nie. Raczej czterogwiazdkowa drużyna albo taka słaba pięciogwiazdkowa. Tylko 19 leveli, więc dużo od niego nie wymagajcie. Ale solidny obrońca, co oczywiście na jego korzyść jest heading, man marking, interception, acrobatic clear. Wystarczy tutaj mu skilla jednego dodać w postaci fighting spirit i naprawdę może być rzeźnikiem obrony, który jest nie do przejścia. <clears throat> Diallo. Ten pan już lepiej trochę wygląda. Tutaj heading, man marking. Man marking przede wszystkim do skilli dodajemy. No i tutaj już umie ten pan biegać. 31 leveli do góry, więc można zrobić z niego niezłą bestię. Umie podać, umie dribbling zrobić, poruszyć się z tą piłką. No już nie jest takim klocem jak Thiago Silva. Ale myślę, że na CB-ku będzie dawał radę. Jak najbardziej będzie dawał radę. Keylor Navas. Ja mam jego wersję, jak on był z drużyny tygodnia i nie mam o nim dobrej opinii. Po prostu wszystko, co leci w jego stronę, wszystko przepuszcza. On nic nie broni. Ja nie wiem, jak to jest, że jak ja gram przeciwko niemu, to on broni, a mój Keylor Navas, którym ja gram, to on przepuszcza wszystko. Wszystko. Tragicznie się ustawia.
Z mojej perspektywy ode mnie nie polecam. Nie, nie podoba mi się ten zawodnik. Bardzo źle mi się nim gra. No i tutaj Pablo Sarabia. Pablo Sarabia bardzo, bardzo, bardzo fajny zawodnik ze względu na to, że po pierwsze na wielu pozycjach może grać. Po drugie jest w miarę szybki, bardzo dobry dribbling, podania ma na średnim poziomie, umie też w miarę wykończyć akcję, umie strzelić bramkę. No i coś tam próbuje grać z stałych fragmentów gry. Co jest jego atutem? Rising shot, knuckle shot, long range shooting, long range drive, through passing, fighting spirit. To są jego atuty, jeżeli chodzi o skille, plus do tego hole player. Na MF-a idealnie się nadaje, więc naprawdę i w poprzednich edycjach mi się dobrze nim grało. W tej edycji nie miałem akurat okazji, ale no, ten zawodnik to jest jednak dobry traf. To jest dobry traf. 26 leveli do góry, więc też może tutaj pójść <clears throat> jako ten zawodnik, który zostanie i będzie dobrym rzeźnikiem z tych bocznych sektorów, ewentualnie AMF-a. Słuchajcie, kogo ja chciałbym tutaj trafić? Mbappe, Neymar, Di Maria, bo wtedy bym miał trenerów, bo tych, których mam, to już oni są lepsi. Icardi, nie, Thiago Silva średnio, ale może być, bo jako jedynego jego nie mam. Diallo byłby fajnym trafem, tylko brońcie, Panie Boże, nie Navas. No i Pablo Sarabia też jak najbardziej dobry traf. Może być tak, że o, tutaj Thiago Silva, Diallo i Pablo Sarabia. Nic więcej mi nie trzeba do szczęścia. Dobra, przejdźmy sobie do losowań. Mamy trzy losowania. Zobaczmy, co tutaj wypadnie. Mam nadzieję, że tylko nie Navas pierwszy wypadnie, ale znając moje szczęście, to pierwszy pójdzie Navas. Nie, Navas nie. To nie Navas. To Icardi. A jak Icardi poszedł. Mi jest kompletnie niepotrzebny. Który chyba idzie na przepalenie na trenera, ale to muszę zrewidować. <clears throat> A nie, no tak, nie pójdzie na przepalenie na trenera, bo będzie mi potrzebny w tym tygodniu do osiągnięcia celu specjalnego. Tylko nie Icardi znowu. O nie, Icardi drugi. To tragedia. To bardzo, bardzo, bardzo źle. Bardzo źle, Konami. Bardzo źle.
Na pewno pójdziesz tak i tak, bo nie ma sensu cię trzymać drugi raz. I tylko nie trzeci Icardi. Pablo Sarabia, albo Mbappe, albo Neymar. Albo Di Maria. O Boże, mówiłem, że go trafię. Mówiłem, że go trafię. Mówiłem, że go trafię. To jest po prostu... Gorzej być nie może. Nie może być gorzej. Jezu. Ja nie mam słów. Nie mam słów do Konami. Nie mam słów. Nie mam słów. <clears throat> Gorzej być nie może. Słuchajcie, druga drużyna, jaka jest do ogarnięcia, to tutaj jest Bologna. 62,5% zdobycia szans czarnej piłki i 37,5% zdobycia złotej, gdzie jest 50-50. A nie, przepraszam, myślałem, że to 50-50 jest, a to jest 5 na 3 zawodników do zdobycia. Dobra, teraz tak. Sansone. Świetny, boczny, skrzydłowy pomocnik i napastnik. Może na początku dużo żółtych kółek, ale uwierzcie mi, na 25 poziomie robi się z niego niezły rzeźnik, który już od samego początku umie bardzo dobrze, ładnie biegać. Ciągnie tą grę do przodu przez to, że ma dwie gwiazdki dribble through. Orsolini. Druga strona, która też jest bardzo, bardzo dobrze rozwinięta, jeżeli chodzi o prędkość, w miarę dobry dribbling. Tutaj trochę kuleją podania i wykończenie, ale no i trochę brak skilli, ale no ładnie, ładnie on wygląda. Ładnie on wygląda, można nim już coś zwojować. Soriano, Soriano, powiem wam, myślałem, że będzie gorszy, a jest naprawdę zacny. Jest bardzo ładne to kółko. Zdecydowanie będzie nam częściej wybiegał do przodu niż grał w środku pola i z tyłu. Ze względu na to, że Offensive Awareness ma 81, a Defensive Awareness 73. <clears throat> Dobre podania po ziemi, reszta to jest średni poziom, czterogwiazdkowa drużyna. Dopiero na 26 levelu zaczyna się liczyć wśród tych najmocniejszych. First time shot, one touch pass, captaincy.
To jak najbardziej jest jego zaleta. Palacio, no co ja mogę powiedzieć? Trafić tego człowieka to tak naprawdę to jest sentyment. To tak jak trafić Ribery'ego, jak Zlatana mi się udało trafić, Ribery'ego mi się specjalnego nie udało trafić, zwykłego. Palacio udało mi się trafić, ale no niestety jak musiałem tworzyć miejsce dla kolejnych zawodników, no to musiałem przepalić Palacio. A teraz szczerze mówiąc, jakby mi się udało go trafić, to bym był zadowolony, bo to by miało znaczenie sentymentalne. Czy ten zawodnik jest coś w stanie zdziałać na boisku? No jest, jest, ale to tylko i wyłącznie w cztero, nawet trzygwiazdkowej drużynie bym bardziej powiedział. Stamina kiepska, wszystko resztę na takim średnim poziomie. Jedynie co to tylko ten ball control i offensive awareness jest naprawdę wysoko. 18 poziomów tylko do góry, no i skille jak na lekarstwo. I to jest tutaj fajny akcent, polski akcent, Polak rodak, Skorupski, Łukasz Skorupski. Nie miałem szansy nim zagrać. Defensive goalkeeper trochę mnie odstrasza, ale myślę, że może wnieść różnicę na boisku, jeżeli chodzi o bramkę, szczególnie w czterogwiazdkowej drużynie, albo trzy nawet. I tutaj może coś z tego wyjść ciekawego. Poli. Powiem wam, średniaczek, który jak się rozwinie, to myślę, że może naprawdę dużo pokazać. Ani nie jest kiepski, ani nie jest jakiś bardzo dobry. O! Jest idealny. Idealny do czterogwiazdkowej drużyny. Nawet bym powiedział trzygwiazdkowej, takiej silnej. I to tyle. Tyle, co mogę powiedzieć ciekawego. Też mało skilli. Ale widzę, że ma trackback, więc zresztą nawet o parę oczek ma więcej defensive awareness niż offensive awareness, więc będzie tutaj jak najbardziej nam się cofał do tyłu i pilnował tylnej części boiska. Bani! Bani. O, 30 leveli do góry to może być tutaj ukryta bestia. <clears throat> Zero skilli, więc najważniejszy skill to jest man marking, jeżeli chodzi o CBK.
Trzygwiazdkowa drużyna, może słaba cztero, nic więcej. W miarę umie biegać, kontakt fizyczny bardzo dobry i tyle. Tomiyasu to jest bardzo, bardzo ciekawa postać. Słuchajcie, mam jego wersję z wyboru Fan Choice Seria A i udało mi się go zboostować. I on ma overalla teraz chyba 90 z 84. O 6 oczek poszedł do góry i jeszcze coś tam nadal może się rozwinąć. Więc no taka fajna, fajna, fajna piłka. Fajna piłka na start do czterogwiazdkowej drużyny 3, a później dopiero z czasem, kiedy się rozwinie, może spróbować grać wśród tych największych rzeźników. Kogo ja tu chciałbym trafić? No ci dwaj panowie, tutaj jak najbardziej dobry traf, ten też jest dobry traf, Palacio sentyment, Skorupski rodak, Polak rodak, Poli też może być, nie z niczego sobie. No i tutaj tych dwóch cebeków. Nieważne kto tu wpadnie, każdy wybór, każdy traf będzie dobry. Ważne, żeby było przynajmniej trzech różnych zawodników. <clears throat> Zobaczmy, kto tu nam wypadnie. Pierwsza jest czarna piłka. I chyba ten środek pola. A nie, Palacio, proszę. Ha, sentyment. Sentyment to jest sentyment. Palacio. To jak najbardziej mu lok robimy. No i teraz sprawdźmy drugą opcję. Szkoda, że mi tam ani Neymar, ani Mbappe nie wypadł. O, Polak Rodak. No już powiem wam szczerze, wolę chyba jednak jego z tym defensive goalkeeper niż tego Navasa, który wszystko przepuszcza. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, co nam da tutaj los i pokaże. Czy będziemy tutaj grać z Skorupskim, czy Navasem. Ale mam nadzieję, że Nie będę musiał podejmować takiego dylematu. I złota. Ta trzecia, tak się spodziewałem, że to już będzie złota. Pytanie, obrońca Tomiyasu? Nie, ten Bani. No dobra, Bani to Bani. Czyli nie jest jakoś nadzwyczajnie super, nie ma, ale nie ma też tragedii. Słuchajcie, tak, co tutaj sobie weźmiemy, którym teamem? Kto to taki, co to za drużyna taka słaba? A rating taki niski? O Jezu, jak mnie to denerwuje, że to tyle myśli. A, bo to robiłem sobie zwykłe piłki. No tak, no tak, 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 tak. Siła, legendy, matchday, 5 gwiazdek. Siła. Tak, siła jest dobra. No i tak jak widzicie, tak będzie wyglądała drużyna raczej, którą będę grał. Chociaż ostatnio gram trochę inną drużyną. Jakie challenge są w tym tygodniu? Przede wszystkim przeciwko komputerowi mamy standardowo na trzy części podzielone te challenge do wykonania po co 2 dni, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i będzie piątek, sobota, niedziela. Za każdy challenge jest po 5000 game pointsów za pierwszą wygraną, za każdą następną 500 game pointsów. Wszystkie challenge, wszystkie mecze są pojedyncze i wszystkie są przeciwko <clears throat> drużynie na poziomie regular. Myślę, że skoro European National Teams, to myślę, że to będą drużyny narodowe. Tak więc tutaj się spodziewajmy raczej drużyn narodowych. Natomiast w Online Challenge Cup mamy tak zwany challenge, którego nienawidzę, czyli Win Streak Challenge, czyli mamy do rozegrania trzy mecze. Wszystkie trzy mecze musimy wygrać, jeżeli chcemy zakończyć ten challenge. No i oczywiście za wygranie tego challenge'a dostaniemy możliwość wylosowania czarnej piłki gwarantowanej, a za każdym następnym razem dostaniemy 500 game pointsów. No i oczywiście za umieszczenie zawodników z drużyny z drużyny, że tak powiem, tygodnia, znaczy nie drużyny tygodnia, przepraszam, z Club Selection, czyli z PSG i Bolonii, trzech zawodników spośród tych wszystkich 18, nie, 16, przepraszam. Boże, coś jakoś dzisiaj jestem zmęczony. Spośród tych 16 zawodników wszystkich, jeżeli uda nam się wylosować właśnie tutaj umieścimy spośród tych 16 zawodników trzech w naszej drużynie, to dostaniemy bonus w postaci Experience Trainera i mnożnika 1,5 do Game Pointsów. Więc tak to się prezentuje w tym tygodniu. No i tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. KONAMI zapowiedziało, że oczywiście już w czwartek nie będzie zawodników z drużyny tygodnia, no bo jak mają być, skoro wszystkie ligi są zawieszone. Plus do tego jest tak naprawdę koronawirus szaleje, tak? I nie oszukujmy się, no tutaj robi spustoszenie i nie jest za wesoło. Słuchajcie, jeżeli film wam się podobał, chociaż może dzisiaj byłem trochę markotny i przynudzający, ale jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie mój kanał i naciśnijcie przycisk dzwoneczka, jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym nowym filmikiem. Wielkie dzięki za uwagę i cześć, trzymajcie się!